Następnym elementem dochodzenia do zdrowia jest unormowanie energetyczne ciała. I tutaj na czoło oddziaływań wchodzi akupunktura, ale również y, różne y, procedury ruchowe, jak qigong, tai chi i podobne działania, które mobilizują i przyspieszają y, krążenie energii wewnętrznej chi. To właśnie energia chi jest tym uzdrawiającym elementem naszego ciała. I tutaj właśnie chodzi o ruch. Ważne u osób zagrożonych nowotworami jest, aby w umiarkowa- w umiarkowanym stopniu używały ruchu. Przestrzegam przed wysiłkami ekstremalnymi. To ma być coś podobnego do, do tańca, do spaceru, takiego trochę szybszego. I tego ruchu ma być no, na dobę no, przynajmniej piętnaście do, do, do pół, piętnaście minut do, do pół godziny.